Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą swoją mocą i całym swoim umysłem, a swego bliźniego jak siebie samego.
And he said, you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and all your strength. And you shall love your neighbor even as you love yourself.
Każdego ranka głośno powtarzam ten fragment, bo do tego powołał nas Bóg.
I say those two scriptures out loud every morning because that's what God has called us to do, is to love him and to love people.
Do kochania Jego i ludzi. Amen?
Amen? And we throw that word around so much.
Amen. Tak często używamy tego słowa.
We love ice cream, we love God, sometimes we don't know what the difference is, but we have to learn how to love the way God wants us to love.
Kochamy lody, kochamy Boga i czasami nie widzimy różnicy. Ale musimy nauczyć się kochać tak, jak Bóg tego chce.
And I'll just throw this out because I like to say this at some point in every message I preach.
Powiem coś, co powtarzam niemal w każdym nauczaniu. Jeśli chcesz kochać ludzi,
If you're going to love people, you have to be ready to be very generous with forgiveness.
to musisz być otwarty na przebaczanie.
And I just wonder how many people are here tonight that are mad at somebody.
Ciekawe, ilu z was czuje złość na kogoś? Nikt?
Nobody? Okay, that's good.
To dobrze.
Are offended.
Albo jest obrażonych.
Christians give the devil more ground in their lives through unforgiveness than through any other thing.
Chrześcijanie dają diabłu najwięcej pola do działania przez nieprzebaczenie.
I'm going to say it again.
Powiem to jeszcze raz.
Christians give the devil more ground in their lives through unforgiveness than through any other thing.
Chrześcijanie dają diabłu najwięcej pola do działania przez nieprzebaczenie.
Let's remember the Lord's Prayer.
Modlitwa Pańska.
Father, forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us.
Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
Well, do we really want him to forgive us the way we forgive other people?
Poważnie chcemy, żeby nam wybaczył, tak jak my wybaczamy innym?
We got to be quick to forgive, hard to offend,
Musimy przebaczać szybko. Nie obrażać się. Nie być drażliwi.
not touchy.